Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w MC Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
13. kolejka Ekstraklasy, wyjątkowo pechowa dla Warty, która wcześniej wykonując mały kroczek i remisując ze Stalą Mielec liczyła na kolejny przyzwoity wynik w meczu rozgrywanym w Grodzisku z Lechią Gdańsk. Niestety 2 minuty doliczonego czasu okazały się zabójcze dla Zielonych, bo najpierw rzut karny, a później gol samobójczy odebrał warciarzom punkty. Trener Piotr Tworek był kompletnie załamany po tym spotkaniu.
Cały nasz trud został zniweczony w ostatnich 2 minutach. Strasznie chcieliśmy się odbić od tych naszych niepowodzeń, chcieliśmy wygrać spotkanie, to też ofensywne zmiany, które czyniliśmy w drugiej połowie, no miały taki cel. 2 minuty nas zabiły po prostu, zabiły mecz.
Nastroje w szatni też zdecydowanie minorowe.
Szatnia w szoku, tak jak i my wszyscy przez te doliczone minuty, bo nawet gdy w końcówce już nie mogliśmy stworzyć sobie zbyt dogodnej sytuacji, żeby wygrać spotkanie, to nikt nie zakładał, że to spotkanie możemy przegrać, bo tak naprawdę się nic nie działo pod naszą bramką do właśnie 93 i później 95 minuty. W pierwszej połowie żałujemy tych sytuacji, które sobie stworzyliśmy, bo gdybyśmy otworzyli wynik, mógł się inaczej toczyć, ale to już jest historia.
Do historii Warty przeszedł również Piotr Tworek. Dotychczasowy szkoleniowiec, który wprowadził zespół do Ekstraklasy, został zdymisjonowany przez zarząd po serii niepowodzeń. Dziękujemy trenerze za wszystko, co zrobiłeś dla naszej zielonej rodziny i życzymy powodzenia w przyszłości. A w najbliższym meczu z Piastem Gliwice swojską bandę poprowadzi dotychczasowy asystent pierwszego trenera Adam Szała.
Zielona Historia.
Minione święto zmarłych było znakomitą okazją, żeby trochę nauczyć się historii Warty Poznań, odwiedzając groby piłkarzy, którzy z Zielonymi zdobywali w 1929 i 1947 roku Mistrzostwo Polski. Młodzi zawodnicy z Akademii Warty wraz ze swoimi trenerami oraz pracownikami klubu odwiedzili groby byłych piłkarzy Warty. Światło pamięci zapłonęło na grobach takich wybitnych piłkarzy jak Henryk Czapczyk, Michał Fliger, Marian Fontowicz, Stanisław Kaźmierczak czy Jan Wojciechowski. Zielone znicze zapalono również na grobie jednego z założycieli klubu i legendarnego prezesa Edmunda Szyca. Była to dobra lekcja historii i dowód pamięci wszystkich tych, którzy są wdzięczni byłym piłkarzom za sukcesy Zielonych.